Ultra 1, sojusznik padł. Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Polak chyba.
Mentor. Ta, no to hak, dobra, to możesz wychodzić, możesz wychodzić.
Nie. Tam.
Możesz wychodzić, bo to ci to jest.
Tam
Czemu wychodzi? Co ja wam zrobiłem? Panowie?
Wraca do bazy.
No to dobrze wiesz co.
Ale.
Ultra 1, uwaga, zastrzelanie
Jeszcze jeden? Jeszcze jeden. O, nie. Tylko tak.
Szturmowy wroga.
Dwóch biegnie na mnie, kurde.
Granat ogłuszający!
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Znowu Polacy, kurde. Czemu my się z Polakami ciągle, kurde, spotykamy?
Ultra 1, zabójstwo potwierdzone. Zbyt częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
Jak do góry?
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
No. Drugi jest tu.
Ultra 1, w okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
Wyjdziesz z tego! Leci ogłuszający!
Kurwa tam.
Cześć.
Co to było? Oczywiście nikt nie ma.
RPG. Ja nie mam.
Dobra, żyję!
Dlaczego wiedział, gdzie jestem, kurde, skubany. Zaraz bezpiecznie odpalę nad głowę. Moje.
Wrogi BSP w sektorze.
Na dole. Bez, nie to BSP, ode mnie BSP. Ja miałem w plecaku, wiesz?
Ultra 1, BSP wraca do bazy.
Ale elegancko. Przody, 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 przody. Elegancko. Sześć, sześć, sześć. Elegancko.
Dobrze przemyśleć akcję.
Kurde, przeszliście.
Ranny!